Barwna, staroświecka szachownica rozdrobnionych gruntów chłopskich. Szczuple poletka, rzadkie i niewyrośnięte zboże. Chuderlawa, smutna szkapa. Na lysinach kartofliska suche badyle. Chmielowy zagajnik i pola maków upiększają krajobraz, to prawda. Ale niewiele jest w Polsce okolic, gdzie do dziś dnia tak przemożne piętno na wyglądzie wsi wyciska słomiana strzecha. Niech nas nie zmyli urok wiejskich oplotków, zza których wychylają się wysokie tyki malw. Nie dajmy się zwieść poetyckiej inwokacji wsi spokojna, wsi wesola. Te wsie nie są oazami szczęśliwości. W tych chałupach gryzą się jeszcze bieda z zacofaniem. Tylko co trzecia gromada korzysta tutaj z dobrodziejstw prądu elektrycznego. Plony są mizerne. Dotychczas szerzą się choroby, gorączka błotna, astma, reumatyzm, gruźlica. Niewesoły to choć malowniczy kraj. Lubelskie Polesie. Plony siana z tutejszych wysuszonych łąk należą do najniższych w kraju. Pastwiska porasta skąpa i licha trawa. Konie z trudem wyskubują z ziemi przywiędle ździebelka. Gorycz przeziera nawet z krowich oczu. Nic dziwnego, straszna to rzecz gryźć takie chwasty. A tuż obok przesadna nawet obfitość życiodajnej wody. Raj dla myśliwych, choć miejscami ten raj, krowim bagnem zwany, przypomina raczej piekielne zasadzki.
Jedynie kaczki i bociany czują się tu znakomicie. Zapewne i krokodylom żyłoby się tu nie zgorzej. Płaski teren i nieprzepuszczalne podłoże sprawiły, że niedaleko suchotniczych zagonów ciągną się dla odmiany mokradla i grzęzawiska porosłe twardą, ostrą namiastką trawy, turzycą. Szybko stępia ona kosy, a co gorsze kaleczy nogi kosiarzy i pyski zwierząt domowych. Stać tu nawet przez chwilę nie sposób. Zagapisz się i po kolana w bagnie. Jeszcze wczoraj zwano tę ziemię Polską B. Wydawało się, że sama natura skazała je na wieczną wegetację wśród porosłych trzciną bagien i czarnych dziur po torfowiskach. Ale i dla lubelskiego Polesia nadeszły dni przełomu. Wiele dni i nocy strawili projektanci nad planami naprawy stosunków wodnych w północno-wschodniej części województwa lubelskiego. Przedstawiciele rządu i władz terenowych radzili z nimi nad wyrwaniem tych ziem spod tyranii wody, której raz jest za wiele, wtedy źle, a raz za mało, wtedy jeszcze gorzej. Przez szereg lat konkretyzował się projekt kanału Wieprz-Krzna, który dla tej ziemi jest kluczem do skarbca urodzajów. Oto on. Zaczyna swój bieg koło wioski Borowica nad Wieprzem. Potem 140-kilometrową wstążką wije się wśród jezior i bagien lubelskiego Polesia. Niesie on żyzne wody z Wieprza, który ma ich w nadmiarze i może po bratersku zasilić okolice tym najcenniejszym dla rolnictwa surowcem. Wreszcie pod Międzyrzecem Podlaskim wpada do rzeki Krzny. Prace przy kanale prowadzono jednocześnie na 14 placach budowy. Przy żadnej innej podobnego typu inwestycji nie zaangażowano tak wielkich ilości nowoczesnego sprzętu mechanicznego. Pracują tu koparki, zgarniarki, spychacze, wywrotki, przenośniki taśmowe, kafary. Na lubelskich błotach po raz pierwszy w Polsce skoncentrowano tyle środków technicznych do walki o lepsze urodzaje. Zmotoryzowana ofensywa przeciw zacofaniu trwa.
Na budowę często przybywają gospodarze państwa i województwa, interesując się postępem robót. Wyraża się ten postęp w milionach metrów sześciennych ziemi przerzucanej z miejsca na miejsce, w wielu dziesiątkach mostów, jazów piętrzących i tak zwanych syfonów. Oporna, gliniasta ziemia oblepia kola i gąsienice. Sztorcem staje nawet przed mocarnym spychaczem. Są miejsca, gdzie trzeba kanał żłobić w głębokim wykopie. Są i takie odcinki, gdzie dla pokonania depresji trzeba koryto kanalu umieszczać na specjalnym nasypie. Długie kolumny ciężarówek wiozą ziemię na ten cel z odległych częstokroć miejsc. Powstający nasyp stanie się wkrótce dnem kanału. We wsi Wiski, gdzie mieści się baza jednej z budów kanalu, ustawiono istny obóz cygański. Po calodziennej papraninie w gliniastej mazi robotnicy, operatorzy sprzętu odpoczywają tutaj jak na wczasach. Rośnie dzieło ich rąk i inżynierskich umysłów. Sztuczny zbiornik retencyjny w Dratowie, który wiosną zmagazynuje nadmiar wód, by latem zasilać strugę płynącą z Wieprza, jest już ukończony. Na miejsca robót przybywają gromady chłopów z furmankami, by w czynie społecznym pomóc budowniczym kanalu. Ziarnko do ziarnka, a nasyp urośnie prędzej niż przewiduje harmonogram. Kasztanek czuje już swój bliski kres w roli sily pociągowej, więc jak może stara się sprostać zmotoryzowanej konkurencji. Do umocnienia brzegów i dna kanalu w bazie materiałów budowlanych wytwarza się betonowe płyty. Zdarza się, że i tu czasem szwankuje transport.
PKS? Tu baza w Sosnowicy. Muszę mieć dodatkowe 4 wozy. Cały plac zawalony, a na budowie brakuje płyt.
Jeszcze trochę i wyrosłaby nowa piramida Cheopsa. No wreszcie przyjechali. Odjechać nieco trudniej. Wszechobecne przeklęte błoto. Kanał, który miejscami przypomina jeszcze pospolity błotnisty rów, stopniowo nabiera właściwego wyglądu. Płyty osadza się na mchu. Ta specjalność zawodowa mogłaby się nazywać mechooptyka. O proszę, tu już ładnie i równiutko. Czuwa nad tym nieomylne oko geodety, który teraz wytycza już dalszą oś kanału. Kiedy oś ta krzyżuje się z korytami rzek i strumieni, układa się pod dnem kanału syfony z wielkich rur, którymi popłyną wody rozmieszczone przez samą naturę. Wiele jest też pracy przy jazach. Służą one do spiętrzania wód w kanale i kierowania ich do systemu rowów rozprowadzających. Na jazach, a często też poza nimi, buduje się solidne mosty drogowe. Do kopania rowów coraz rzadziej stosuje się na lubelskim Polesiu łopaty. Praca została niemal całkowicie zmechanizowana. Mimo to koszt wykonania rowów melioracji szczegółowych jest nie mniejszy niż koszt samego kanału. Coraz dalej i dalej posuwają się ekipy budowniczych. Do tej pory lubelska wieś znała dwa rodzaje żurawi: przy studni i żurawia latającego. Teraz pojawił się nowy żuraw na gąsienicach. Na zmeliorowanych terenach po raz pierwszy orka mechaniczna. Nie dość jest osuszyć bagna i nawodnić łąki. Dla pełnych efektów gospodarczych należy wprowadzić nowoczesne metody uprawy, a zwłaszcza zasiać szlachetne gatunki traw.
Ale decydującym o plonach czynnikiem jest woda. Z centymetrem trzeba wyliczać jej poziom. Za niski? Należy więc podnieść zastawkę, upuścić wody ze zbiorników retencyjnych do rowów rozprowadzających życiodajną ciecz. Kiedy zwierciadło wody w rowach podwyższa się, następuje proces podsiąkania przyległych gruntów, co sprzyja wegetacji roślin. A oto skutki. Trawa po uszy. W przyszłym roku bydlo w oborach nie będzie głodować na przednówku, jak dawniej bywalo. Schować się można w tej łące jak w dobrym życie. Ale ta para nie szuka samotności. Kierownik i księgowa PGR-u Kalinka kalkulują na pniu, o ile będzie można zwiększyć stan pogłowia. Zbiór siana ze zmeliorowanych i pielęgnowanych łąk jest 5, 6, nawet dziesięciokrotnie wyższy niż dawniej, a przy tym jest to siano znacznie lepszej jakości. Dieta cud dla krów, ale nie na schudnięcie. Koszty całej inwestycji wynoszące ponad miliard złotych zwrócą się mniej więcej w ciągu 6 lat w postaci wielkiego przyrostu plonów. Takich stogów w tych stronach nigdy jak Lubelszczyzna Lubelszczyzną nie widziano. Chudą kozę ogryzającą pochyle drzewo herb Lublina wypadałoby teraz zmienić na tłustą krowę czule obejmującą traktor. Przy sprzęcie siana obowiązują zasady kolektywnej współpracy. Jeśli choć jeden gospodarz opóźni się ze zwózką, odwleka przez to moment zalania łąk.
Słucham, Borowica.
Tu spółka wodna w Dorohuczy. Siano sprzątnęliśmy.
Na całym obszarze?
Oczywiście, prosimy o wodę.
Dobrze, otwieram śluzy.
Niecierpliwe wody Wieprza wartko spływają do kanału. Poziom wody podnosi się. Służba melioracyjna dba, by cały teren łąk został równomiernie przykryty taflą wody. Najlepiej to widać z lotu ptaka.
Ta powódź jest jak najbardziej pożądana. Nie przynosi strat, przynosi zyski. Dla wyprodukowania 1 kilograma siana trzeba przecież zużyć ponad pół tony wody. Miejscami zatopione łąki stwarzają wrażenie rozległych jezior. Jak te krowy wypiękniały. Przedtem zniechęcone do życia, teraz nabrały wigoru, zaokrągliły się ich zapadle boki. Członkowie spółki wodnej w Kąkolewnicy zebrali się, aby omówić nowe wzajemne obowiązki.
Trzeba naprawić ogrodzenie przy drodze, przy której przepędza się bydło. Krowy chodzą do rowu, niszczą racicami brzegi. W niektórych miejscach są uszkodzone zastawki. Proponuję, abyśmy jutro rozpoczęli robotę.
Państwo dało mlekodajną inwestycję, a użytkownicy powinni dbać o jej funkcjonowanie i konserwację. Konserwacja systemu melioracyjnego wymaga zbiorowego wysiłku zainteresowanych rolników. Wtedy dopiero kanał może być prawidłowo wykorzystany. Teraz kolej na oczyszczanie rowów porosłych zielskiem i zamulonych brunatną papką. Przy konserwacji rowów łopata ma jeszcze zastosowanie, ale i w tym dziele pomaga już mechanizacja. Ta zręczna, niewielka pogłębiarka nazywa się hydra. Pracę nad kanałem dozoruje terenowa służba melioracyjna, dla której zbudowano wygodne domki, wodomistrzówki.
Kanał Wieprz-Krzna, obok swego zasadniczego, utylitarnego znaczenia, służy także innym celom. Otworzył on drogę do romantycznych uroczysk tej ziemi, nieodwiedzanej dotychczas nawet przez najbardziej zagorzałych turystów.
A mnie smutno tam było, smutno było tam, bo był raz chłopiec, co włosy miał czarne, czarnowłosy i miły, że i opętał złowrogi wnet czar mnie, jakiś wicher.
Kiedy młodzież beztrosko opala się na słońcu, jej ojcowie opalają się również papierosami, radząc nad dalszym rozwojem lubelskiego Polesia, nad planami inwestycji towarzyszących budowie kanału. Zasięg ich obejmuje całe dwa powiaty, Włodawa i Parczew, oraz wielkie Polacie sześciu innych sąsiednich powiatów. Łącznie ponad 110 tysięcy hektarów użytków zielonych zostanie zmeliorowanych. Z tego już przed oddaniem całego kanału do użytku ponad 20 tysięcy hektarów skorzystało z dobrodziejstw tej wielkiej inwestycji. Chłopi. Widząc rozkwit swej ziemi, swój interes osobisty, miejscowa ludność ocknęła się z dotychczasowego marazmu. Pełną parą rusza budownictwo. Już nie słomiana strzecha, lecz murarska wiecha jest charakterystycznym akcentem dla wielu wsi tego regionu. A jeszcze bardziej charakterystyczny, jak zresztą niemal wszędzie na polskiej współczesnej wsi, jest motor. Panienko, dokąd tak śpieszno, że warto nagle porzucić interesującą lekturę? Aha, wiejska zabawa. Orkiestra we fraczkach całkiem jak w stolicy. A jeszcze niedawno mówiono Polska B. Dziś lubelskie Polesie staje się krainą wielkich urodzajów. Zielone zagłębie. Nie tylko Nowa Huta, Turoszów, Rybnicki Okręg Węglowy, kombinat petrochemiczny w Płocku czy Zagłębie Siarkowe w Tarnobrzegu wyznaczają przyszłe drogi gospodarki Polski Ludowej. Rolnictwo ma również swoją sztandarową inwestycję nie mniejszej rangi niż te, którymi chlubi się przemysł.
Kanał Wieprz-Krzna to rolnicza inwestycja dotychczas największa, ale bynajmniej nie jedyna na ziemiach naszego kraju. W zmeliorowanych okolicach nowego kanału dostawy mleka w ostatnich 3 latach wzrosły niemal trzykrotnie. Stare zakłady mleczarskie nie mogły przetworzyć takiej obfitości skupowanego od chłopów mleka. Trzeba było i w tej dziedzinie pomyśleć o nowych inwestycjach. Drogami suną mleczne karawany. Do miast, do stolicy. Miliard złotówek, który wsiąkł w lubelskie błota, odżywa teraz w postaci miliarda litrów. Białych, tłustych, zdrowych.